Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będą to ulubieńcy listopada. W sumie ciężko mi uwierzyć, że już mamy prawie koniec roku, że już powinnam się przygotowywać do ulubieńców roku. Strasznie mi szybko ten rok zleciał, nie wiem, czy Wam również. Pewnie to słyszeliście już w wielu filmikach, ale nie wiem, dla mnie ten rok po prostu śmignął. <laughs> Nie mam dużo kosmetyków, ponieważ cały czas mam problemy ze skórą. W tym tygodniu, w zasadzie ubiegłym, to było apogeum. Musiałam, nie mogłam pójść do pracy jednego dnia, bo byłam tak spuchnięta i... Ale na szczęście szybko to wszystko zeszło i moja skóra teraz wygląda lepiej niż... Nie wiem, nie wiem kiedy wygląda tak dobrze ostatnio. Na przykład nie mam teraz w ogóle na twarzy podkładu, tylko trochę korektora, pod oczami przede wszystkim i puder, także mam nadzieję, że już tak zostanie. Więc przechodzimy do ulubieńców. Pierwszy produkt to jest Dermalogica Daily Microfoliant. To jest produkt, o którym mówiłam już wielokrotnie. To jest produkt, który ratuje mnie w wielu sytuacjach. Nieważne, w jakim stanie jest moja skóra, jak źle wygląda, jak bardzo jest podrażniona, jak bardzo jest zaczerwieniona. Tego produktu mogę używać niezależnie od mojego stanu skóry, bo nie podrażnia, nie powoduje dodatkowo zaczerwienień, delikatnie tą skórę złuszcza, co było też dla mnie ważne w tym miesiącu, ponieważ przez około półtora tygodnia moja skóra się strasznie łuszczyła. Po prostu złuszczałam skórę wieczorem. Rano musiałam znowu moją skórę złuszczyć, ponieważ miałam takie po prostu, no już, no naprawdę już była tak przesuszona, że się po prostu łuszczyła. I to jest produkt, który, który mnie ratuje, do tego jest niesamowicie wydajny. Ja już mam, mam go ponad rok na pewno, bo był w ulubieńcach zeszłego roku i no jeszcze mam troszeczkę mniej niż połowę, więc jest niesamowicie wydajny. Wystarczy naprawdę niewielka ilość, żeby mm, zaaplikować go na całą twarz, także bardzo go Wam polecam. Jest drogi, ale dzięki tej wydajności, temu jak działa, moim zdaniem jest to wydatek, jest to produkt wart tych pieniędzy, które trzeba na niego wydać. Jeżeli chodzi o pielęgnację włosów, również produkt, który już kiedyś się pojawił, to jest olej arganowy z firmy Davroe. Ja ostatnio jakoś nie mam za bardzo czasu na pielęgnację włosów, nie robiłam już maski bardzo dawno i zauważyłam, że niestety ma to wpływ na stan moich włosów i to nie jest wpływ pozytywny, więc zaczęłam się zmuszać do troszeczkę zwiększonej pielęgnacji właśnie włosów i ten olejek nakładam albo na mokre włosy przed suszeniem, albo odrobinę na włosy już wysuszone, na końcówki, głównie od połowy długości włosów do, do końcówek. I rzeczywiście utrzymuję te końcówki w tak w dobrym nawilżeniu, trochę redukuje puszczenie się moich włosów, mimo że się bardzo nie puszczą, ale troszeczkę mi się czasami zdarza, szczególnie w tej wilgotności powietrza, którą mamy w Sydney. Mm. Także bardzo go Wam również polecam. Niekoniecznie z tej firmy, generalnie olej arganowy. Na razie nie zauważyłam żadnych negatywnych efektów jego używania. Bardzo dobrze mi włosy nawilża, odżywia i rzeczywiście zauważyłam poprawę przy użyciu.
Staram się go używać po każdym suszeniu włosów. Nie zawsze mi się to zdarza, ale myślę, że tak spokojnie trzy razy w tygodniu go stosuję i rzeczywiście zauważam pozytywne efekty. Jeżeli chodzi o makijaż, to niewiele mogłam z moją skórą zrobić w tym miesiącu przez moje problemy skórne, ale kiedy tylko mogłam makijaż nakładać, to zawsze stosowałam tusz z firmy Estee Lauder Sumptous Extreme. To jest Lash Multiplying Volume Mascara. W takim opakowaniu złotym z granatowymi um, dodatkami. I ona ma dosyć dużą szczoteczkę, ta, ta maskara. Z takiego typowego, tradycyjnego włosia, to nie jest silikon. Bardzo dobrze ten tusz rzęsy rozdziela, lekko je wydłuża, delikatnie pogrubia, ale nie tworząc przy tym mm, grudy, nie tworząc przy tym takich posklejanych rzęs. Mam go teraz też na, na oczach zresztą, więc na pewno widzicie efekt. Miałam go też na innych filmikach ostatnich w tym miesiącu z makijażami, więc myślę, że efekt już też widziałyście na moich rzęsach. Jest to tusz drogi, więc pewnie go sama nie kupię, go wygrałam w konkursie. Myślę, że do niego nie wrócę, ze względu na to, że mam tańsze odpowiedniki takich tuszy dobrych, które mogę Wam polecić, na przykład Max Factor Masterpiece Max. Ale jest to na pewno jeden z lepszych kosmetyków, z lepszych tuszy tych właśnie wysokopółkowych, ponieważ ja nie mogę znaleźć tuszu z tego droższy, z tych droższych firm, który by mnie zachwycił. Ten mogę Wam polecić, ponieważ jest bardzo dobry. Nie powiem, że bił na głowę Max Factor Masterpiece Max. Daje bardzo podobny efekt, dobrze utrzymuje podkręcenie, ale no myślę, że sama bym swoich pieniędzy na niego nie wydała. I dwa produkty, w zasadzie jeden, ale w dwóch kolorach. To jest artliner z firmy Lancome. Tylko kiedy mogłam robić makijaż, to zazwyczaj był to tusz do rzęs oraz kreska na oku. Ewentualnie jak miałam czas, to jakiś taki bardzo neutralny, cielisty cień na całą powiekę, żeby ją lekko zneutralizować. I dwa kolory, które najczęściej stosowałam, to mm, Ice Black oraz Smoke. Ice Black to jest taki ciężki do określenia kolor. On jest, przypomina mi cień Satin Taupe z MACa, czyli jest takim, taką mieszanką brązu z delikatnym fioletem, z szarością. Natomiast Smoke to jest szary kolor, ale on wpada w, w niebieski. Tutaj widzicie, jak one wyglądają. Na górze jest Ice Black, a poniżej mamy odcień Smoke. Ja po prostu uwielbiam artlinery z Lancome za ich łatwość używania. One mają taki aplikator, taką jakby gąbeczkę, która jest dosyć sprężysta i pozwala naprawdę błyskawiczne rysowanie kreski. Do tej pory jest to mój ulubiony liner.
Mam go w trzech kolorach aktualnie, jeszcze mam odcień złoty i zastanawiam się nad kupnem brązowego jeszcze na, na dzień, bo, bo po prostu je uwielbiam, sprawiają, że mój makijaż dzienny jest błyskawiczny. Jeżeli tylko chcę zrobić kreskę, to naprawdę, naprawdę jest to idealny produkt do, do właśnie rysowania kreski. I myślę, że każdy z Was, niezależnie od Waszych możliwości makijażowych, waszych, Waszego doświadczenia z rysowaniem kreski, będzie w stanie narysować sobie kreskę właśnie tym produktem, bo jest naprawdę rewelacyjny. Do tego długo się utrzymuje na oczach, nie kruszy się, nie, ten kolor nie zanika w trakcie, w ciągu dnia, więc ja je bardzo lubię. Kolejny produkt wysokopółkowy, ale moim zdaniem wart tych pieniędzy. I ostatni produkt to jest lakier do paznokci, dosyć nudny. To jest lakier z firmy O P I w odcieniu Tickle Me France'y. I to jest po prostu typowy odcień nude, wymieszany odcień brązu z być może delikatną domieszką różu. Mam go teraz też na paznokciach i miałam go na paznokciach przez większość miesiąca, ponieważ zmieniłam pracę i niekoniecznie mam ochotę na szaleństwa na paznokciach. Może nie mam jakichś określonych wymogów, jak mam wyglądać, nie muszę wyglądać bardzo profesjonalnie, mimo że się staram. Jednak takie neutralne kolory wyglądają moim zdaniem lepiej, bardziej profesjonalnie, dlatego, dlatego wróciłam do tego koloru. Mam go już od dosyć dawna i jestem z siebie dumna, bo zużyłam już mniej więcej tyle tego lakieru, co rzadko mi się zdarza. Generalnie lakiery do paznokci zazwyczaj sobie u mnie przeleżą do momentu, kiedy muszę je wyrzucić i zużyję bardzo niewielką ilość, a ten myślę, że mam szansę zużyć przynajmniej jego większość. Jeżeli chodzi o to, jak utrzymuje się na paznokciach, ja użyłam go w połączeniu z odżywką Eveline osiem w jednym. Już mam tutaj naprawdę końcówkę, mam nadzieję, że niedługo uda mi się zdobyć zastępstwo. I teraz nie używam jej już tak, jak jest to zalecane, czyli nie stosuję jej codziennie, ale używam jej jako bazy pod właśnie lakier do paznokci. I dzięki temu ten lakier z O P I utrzymuje się na moich paznokciach spokojnie przez trzy cztery dni. Troszeczkę się ściera na końcówkach, ewentualnie, że moja płytka jest rozdwojona w niektórych miejscach, to stamtąd troszeczkę szybciej schodzi, ale to jest wina moich paznokci, nie lakieru. Także bardzo ten lakier Wam polecam. Szukam jeszcze takiego troszeczkę bardziej wpadającego w beż, bo ten bardziej wpada w brąz, więc jeszcze być może skuszę się na jakiś inny lakier z O P I, właśnie w takim bardziej beżowo-miodowym odcieniu, zobaczymy. I to wszystko, o czym chciałam dzisiaj powiedzieć. Nie było tego dużo, mam nadzieję, że w grudniu będę mogła Wam troszeczkę więcej pokazać, że będę w stanie troszeczkę bardziej jakby szaleć z makijażem. A tymczasem dajcie mi znać, jeżeli tych produktów używałyście, czy, czy macie takie same odczucia jak ja, czy może nie, albo jeżeli macie jakieś inne produkty, które, którymi mogłabym te droższe kosmetyki zastąpić, to również dajcie mi znać. A ja się już z Wami żegnam, do zobaczenia w kolejnych filmikach.